Na razie nie będziemy przeszkadzać, później spytam o wynik. Jesteśmy teraz na korcie niemieckim, na półfinale turnieju głównego. Na pierwszym planie Robert Kiełdanowicz z Zgorzelca, a w głębi kortu Andrzej Charytoniuk z Wrocławia. No i właśnie skończył się gem. No i zobaczymy, co tu jest. Zaraz pytam Roberta. Przepraszam, Robert, jaki wynik macie?
3-1 dla mnie.
W pierwszym? Drugi?
W pierwszym 6-0 dla mnie, teraz 3-1.
W pierwszym 6-0 dla ciebie, teraz 3-1 dla ciebie. Okej. No to mamy wszystko. O, 6-0. To taki mały surprise. Proszę bardzo, 6-0 pierwszy set Roberta i 3-1. Czyli pozycja Andrzeja 0-6, 1-3. No zobaczmy, przed chwilą Andrzej powiedział nam, że przy kamerze gra mu się lepiej. No już gorzej jakby nie może być, prawda? <laughs> Nie ujmując jemu nic. Mam na myśli sam wynik po prostu. 0-6, 1-3. I tutaj kamera może mu tylko pomóc. No i zobaczmy. Pierwszy serwis rzeczywiście super. Ciężko się returnowało Robertowi. Aj, aj, aj. Psuje, psuje, psuje. Trochę nerwowy chyba jest. Możliwe, że ten mecz tak wyglądał cały czas. Nie wiem, nie jestem pewny. Nie ma pierwszego serwisu. O, jaka pała. No mamy 3-1, więc może coś poryzykować. O, jaki slajsik. Aj, szkoda. Ale tam chyba jakieś niecenzuralne słowo padło. No, rzeczywiście ten slajsik był taki zagrany. Troszkę dziwnie machnął tą rakietą. O, i znowu nie ma pierwszego serwisu. Robert będzie chyba ryzykował, bo to jest stan meczu. Stan meczu, stan w secie. A nie, nie będzie ryzykował. Ale idzie do siaty. Piękny, spokojny wolej.
Ładnie. Nie był to jakiś dynamiczny, ale spokojnie. Złapał piłę. Nawet dobrze, bo piłka nie miała kozła i to nie daje przeciwnikowi zbyt dużo czasu. O i pierwszy serwis dobry. Nie, nie weszło. A, szkoda, ale ładny ten forehand był drugi, tak? Nie agresywnie zagrany. Trudna piłka. Nie była łatwa. Dla stojącego przy sieci na sieci i grającego woleja. Trudny temat. Trzeba było tam szybciutko reagować. Tak, to była ucieczka kamery przed serwisem. A, podwójny. Podwójny. No i mamy 4-1 Robert. Przypomnę, że turniej główny. Gram do dwóch wygranych setów. Sety tym razem liczymy od zera. Czyli przeciwnie niż w Grand Bonus i w Pequeño Bonus. No, Andrzeja przy okazji pytam, jaki był wynik półfinału Pequeño.
6, 3, 6, 2.
6-3, 6-2. To był Andrzej Fiałkowski. Troszkę zawiedzony? Czy powalczyłeś?
Zmęczony.
Zmęczony.
Nie, wiesz co, nie miałem sił w tym meczu już.
Jeżeli zmęczony, to powalczyłeś.
Nie miałem, tak.
To powalczyłeś.
No nie miałem sił, po prostu się już ustawiać do piłek. Nie miałem.
No to dobrze. Gorzej, gdybyś zagrał kilka meczy, byś nie był spocony, byś był, wiesz, wypoczęty, to by to bardzo dobrze.
No tak. Nie, wykończony jestem, czuję w plecach, plecy od serwisu stoną to.
Magda jest też wykończona, ale ona jest wykończona z tego, że o, z rakietą ładnie, tu razem z Darkiem. O, no, z czekania po prostu. I chyba nie jest zadowolona z gry Tomka, ze swojego męża. No, ale to inna sprawa. A może i zadowolona jest? Kto wie. No Andrzej chyba nie jest. O, faza padła. Padła faza. Tak, zaraz pójdę, tak, zaraz pójdę. No, zaraz pójdę. Andrzejku, dokręcisz? Ja idę zobaczyć? Nie wiem, mów coś. Mów coś, ja idę coś działać. Mów coś, mów coś, opowiadaj coś, opowiadaj coś. Masz na Andrzeju na razie.
Tak, już, tak. Końcówka półfinału turnieju głównego. Na pierwszym planie Andrzej Charytoniuk. Mamy drugi set. Wynik 6-0, 4-1 Kiełdanowicz.
Dla Andrzeja, przypomnijmy, jest to pierwszy półfinał turnieju głównego, pierwszy w ogóle turniej główny. Także dzisiaj wielki sukces. No i gramy. Bardzo fajna wymiana, 15-0. Już zmiana?
Ja się przyłączę do pana Andrzeja. Komentujemy teraz razem
Tak.
z Andrzejem Fiałkowskim. To jest kolega, odwieczny rywal, tak, tak.
To jest odwieczny rywal Andrzeja Charytoniuka. Tak, koledzy z podstawówki, z liceum, ze studiów, przyjaciele.
Fajna historia. No proszę, no gdyby Andrzej nie podszedł do mnie, to nie miałbym tej ciekawej historyjki.
To byś nie wiedział, tak, tak, dokładnie.
No co powiesz, 6-0, 1-4, cholera, to dość wyraźnie to wygląda.
Tak. Dość wyraźnie, ale Andrzej gra dzisiaj bardzo w ogóle, nie wiem, czy Andrzej gra dzisiaj bardzo fajne zawody, mimo tego wyniku.
A dlaczego? Tak, a mecz ten?
Ten mecz, no ja dopiero też zacząłem oglądać, także nie mogę nic dużo powiedzieć, natomiast Andrzej w ogóle w piątek graliśmy też ze sobą i pierwszy raz grał w okularach.
Nie, okej. Okej, no trochę. Mhm. A ja, właśnie widzę,
I okazuje się,
że lepiej?
że zdecydowanie lepiej.
A widzisz.
Popełniał bardzo dużo błędów, nie trafiał w piłkę, a teraz jest...
A ja.
No i dzisiaj też bardzo ładnie w grupie dwa mecze zagrał. No tutaj z Robertem trochę brakuje, ale to już jeden.
Mhm. Kurde, to fajna rzecz, to znaczy, że ja muszę też się zastanowić nad okularami.
Robert gra naprawdę fajne zawody.
Powinienem też, ale poczekam jeszcze.
Nie, jest kolosalna różnica.
No widzisz, to mnie zmotywuje. O, szkoda, szkoda. Szkoda, bo to tak nawet tak wyglądało, że mu się to uda. Taki, no to taki hot dog inny, bo to tym razem nie plecami do siatki, tylko brzuchem na siatce. No, fajna, fajna rzecz. Szkoda, że to nie wyszło. To byśmy tutaj z moim współkomentatorem Andrzejem Fiałkowskim pogratulowali, pobili brawo. Ale to będzie fajna akcja na pewno, uwaga.
A już trzeci dobrze.
To będzie fajny jakiś lobik, nie? Aj, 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 szkoda.
Powalczyli.
Szkoda, to w siatce wylądowało. Myślałem, że Andrzej będzie próbował loba. Może nawet i próbował, tylko mu tak to wyszło dziwnie.
Ale takiego dla krasnali.
Tak, to był lob dla Krasnali, chyba troszkę sztywna ręka. Więcej było tam emocji w tym zagraniu niż takiej zimnej kalkulacji. Oczywiście tego technicznego, ładnego lobika wysokiego nad Robertem. Ale wyszło z tego fajna, fajna akcja. No i wygrał tą wymianę. Tak zwana, ja to nazywam samą pomoc chłopska. Robert zepsuł w miarę prostą piłkę.
No dobra, 6-0, 4-1. No może to się urodzi jakiś gem dla Andrzeja. O, o. A szkoda, nie, nie, nie. Widzę, że ta ręka jest sztywna. To już emocje troszeczkę chyba.
No już Andrzej tak chyba dzisiaj jest zadowolony z występu do turnieju.
Myślę, że tak. Ja.
Pierwszy turniej główny, od razu półfinał, także
Myślę, że tak. Ja genau. Ja. No tak, z tym półfinał.
Dritte Sieger.
Ja. Dritter Sieger, dritter Sieger, dritter Sieger.
<laughs> Ziga. Diploma.
Ja, Urkunde. Ja, genau. A to już wszystko już skalkulował, tak? To już wie, co go czeka, tak?
Nie, to ja tak.
A to ty wybiegłeś w czas.
Ale no jeszcze póki piłka w grze.
No i tam się skończył na korcie polskim półfinał Grand Bonusa. No nie wiem, kto to mógł wygrać, bo jak odchodziłem z kamerą, to na styczek było. O, w końcu jakiś backhand. Okej. Ajajajaj, trudno, trudno tutaj jakby udajemy, że nic nie widzieliśmy. A zresztą mamy taką zasadę, że ingerujemy wtedy, kiedy zawodnicy nas pytają, natomiast jeżeli nas nie pytają,
A co dziwne, Robert KIEŁDANOWICZ przegrał dzisiaj pierwszy inauguracyjny mecz z Tomkiem Żurkiem.
tak, z Tomkiem Żurkiem, tak, tak.
Wszystko na to wskazuje, że pomimo przegranej będzie w finale.
Ciekawy, ciekawy temat. Wyląduje w finale, ja. No tak, to są historie, które pokazują, że trzeba walczyć do końca i ta szansa gdzieś tam się może objawić.
I tu nie,
I można powiedzieć, że zdał egzamin w takim razie, bo gdyby tu też przegrał, no to ewentualnie, a szansa, wykorzystał szansę.
Tak.
Różnica gemów w stosunku gemów wygranych do przegranych była lepsza, w związku z tym Robert KIEŁDANOWICZ wylądował w turnieju głównym, no i swoją grą potwierdza, że sobie zasłużył na to. Jak najbardziej. Oj, podwójny błąd.
No chyba mamy równowagę.
Tak, z tego się urodziło chyba porówno. Z tego urodziła się równowaga. Tutaj na korcie hiszpańskim z boku, o, rozgrzewa się zawodnicy drugiego półfinału turnieju głównego. Michał Łapiński z Jeleniej Góry i z Adamem Błaszczyńskim z Zgorzelca. Ale wracamy. W pierwszej serwis siedzi w niej jakiś atom. No to widzę chyba Robert coś się zaczął bać. Tak, taki forehand przytrzymany. No ale Andrzej, tak właśnie, właśnie. Jak ta ręka jest luźna, to ona gdzieś tam zawędruje. Jak się usztywni, to nie za bardzo. No i mamy piłkę na 5-1.
No, coś tam przyblokował. Coś tam przyblokował. Oj, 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 oj.
Michał skraczował.
Mi się skreszował?
Ty skraszowałeś, Michał, i koniec, nie? Nie mam z kim zagrać.
A kto wygrał ten mecz tam?
Michał wygrał.
Michael wygrał?
Wygrał i ręka go boli, mówi, że nie gra.
I skreczował? Aha, i ty, to ty nie masz finału.
<laughs> Nie mam z kim zagrać.
O, to premiera.
Chyba że ty zagrasz ze mną.
No nie, to nie mam takiego prawa.
Nie no, bo tak mieliśmy grać, wiesz.
No dobrze, no to stała się rzecz, która nigdy jeszcze w historii turnieju ROSENHOF darek Cup nie miała miejsca.
Ale ja bym z chęcią zagrał dwa mecze jeszcze.
Ja wiem, wiem. Zaproponuję Michałowi.
Ja bym proponowałem, go też był zmęczony.
Michał też nie, tak? Aha. Kurczę, dzisiaj nie było zbyt dużo gier, wszyscy zmęczeni.
Kurde, myślałem, że zagram.
No proszę.
Może zagram.
No to może Andrzej spytaj. Andrzej, może Tomek. Tomek jest wykończony.
Znaczy ja już grałem, przegrałem, więc...
Ty już też nie chcesz.
Znaczy przegrałem to prędzej Tomek, no bo ja jeszcze będę grał, nie?
Ale nie, poza konkurencją. A, ty grasz jeszcze, przepraszam.
No to takie nie.
A, nie, przepraszam, przepraszam. Myślałem, że już jakby wyleciałeś. Nie, nie, to sorry, sorry. To przepraszam, to przepraszam.